Dobra, siema. No to zaczynamy. Okej. Dobra, siema. Dobra, to możemy już zaczynać. Aha. Dobra, no to zagram sobie w C S a. Zobaczę, czy coś piszecie. Nie, na razie nie. Dobra. Już do mnie coś piszą. Spoko, dobra. Zobaczmy, czy tutaj na żywo. Taxon T V jest na żywo. Mój kanał. No jest. Poczekajcie, słuchajcie mnie? Dobrze? Słuchajcie mnie.
Żywo.
Dobra, wszystko jest. Taxon T V jest na żywo. To piszecie.
Dobra, no to gramy.
Nie, na razie. YouTube'a. Taxon Kozak. Taxon. O Jezu.
Mój kanał. Dobra. Dobra. Okej. YouTube. Jest ktoś? Nie ma. Okay. Taxon, Kozak. Tak. O Jezu. Dobra, no to gramy. Czekajcie, ściszę wam, żeby nie było echa. Okej, dobra. Um, może zagramy sobie pięć na pięć. Dobra, pięć na pięć. Lejtowa, nie, dobra, ten zablokowany. Dobra, lecimy na Mirage. A, mój kolega. Napiszcie coś, jak jesteście. Dobra, ja dzwonię do swojego kolegi. Dobra, jest. Dobra, to jest B. O Jezu, jakiego laga miałem. Jak coś, to mam rangę G jeden. Dobra, nie wyszło. Siema, kolego. Napisz co, na, coś na czacie, jak słyszysz. I daj suba. Zombie, masz chyba lagi. Ej, zombie. Dobra, kolega ma lagi. Dobra, to może zróbmy tak, że zagramy na początek uproszczonego. Albo deathmatcha. Dobra, deathmatcha zagramy. Mm, dobra, ktoś wbił. Aha.
Autistisches Kind.
Ej, Strom działa?
Cool, cool.
Allah Akbar.
Dobra, jest jedna osoba, chociaż. Dobra, no to gramy. Poczekajcie, zobaczę sobie. Takiego laga miałem? Okej, wchodzi już. O Jezu, tyle pingu, panie ja. Dobra, jakoś da się radzić. Poczekajcie. Zobaczę, czy na żywo coś jest. Kanały.
Allein die Tatsache, dass du der Boy Pro Gamer heißt, sagt doch alles, oder?
Na żywo. Jak gra, panie. Panie Janie. Co, nie ma u mnie online? Aha, X D. No tutaj pokazuje, że jest. Co to ma być? Dobra, nie wyszło. Aha, dobra. Jeszcze muszę tutaj ogarnąć. Dobra, może teraz będzie. Dobra, siema, X D, dobra, nadaję na żywo. Dobra. Aha. Okej, i lecimy. Dobra.
No dobra. Aha, dlaczego mi się nie chce obraz odnowić? No. Nie pokazuje, że wszystko jest dobrze. Poczekajcie. Poczekajcie, widzowie, muszę jeszcze sobie zobaczyć mój kanał. Dobra. No. Jest na żywo. Jest. Dobra, to jest Bartek. O Jezu, jakiego laga miałem. Okej, ile... Hmm. Wszystko jest dobrze. Okej, teraz powinien być live. Zobaczymy. Tak, sąd Kozak jest. Jedna osoba ogląda to. Nice, łapka dla ciebie.
E, dobra. Załaduje się w końcu czy nie? Tu, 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 ra, ra. And the monster, and number, when the devices, and number, to the devices, devices, nine devices. Dobra, teraz powinno być wszystko dobrze. Dobra, jak teraz nie będzie dobrze, to się złamie. Teraz nie będzie dobrze, to złamie. Teraz nie będzie dobrze, to złamie. Ho. To nie zły druk. Tu, tu, tu.